Co tu się stało? Co ci się stało?
Zaciąłem się przy goleniu.
Nie chrzeń, tylko mów kto!
Trzech ich było.
Sprawa jak każda inna, przynajmniej taka wydawała się na początku. Od pół roku tropiliśmy organizację Czarne Słońce. Nasze wtyki ginęły bez śladu i trop się urywał. Traciłem nadzieję, że znajdę jeszcze tego skurwiela, który zabił moją córkę. Ale Jack wciąż szukał. W końcu udało mu się znaleźć odpowiedniego człowieka i nasze śledztwo mogło ruszyć z miejsca. Cześć.
Zaraz pogadamy, George. Tylko coś znajdę. Papieroska? Może bourbona?
Jack, przecież wiesz, że rzuciłem palenie. Jeszcze dzisiaj nic nie chapnąłem. Gdzie masz tego bourbona?
W szafie, najwyższa półka. A, może kawę?
To co masz nowego?
Znalazłem naszego starego znajomego.
Kogo?
Senatora Marlowe.
To ten facet, który wydał sporo kasy na otworzenie nowych filii Czarnego Słońca.
Właśnie ten. Idę się dzisiaj z nim spotkać.
Idziesz się z nim dopiero spotkać?
No.
To po jaką cholerę mnie tu wołasz i mówisz jeszcze, że masz coś ważnego? Nie wiesz, że cały czas muszę śledzić tego frajera? Teraz znów mi się gdzieś ulotni.
Nie denerwuj się tak. Skoro ci mówię, że to coś ważnego, to znaczy, że tak jest. Potrzebuję trochę naszej wspólnej kasy na zaaranżowanie spotkania.
Chcesz, żebym wyciągnął z banku pieniądze, które zostawiamy na gorsze czasy lub na...
Przecież nie prosiłbym cię o to, gdybym nie miał pewności, że możemy złapać faceta, który zabił ci córkę.
Ile?
dziesięć procent.
Będziesz się miał wieczorem na biurku. Teraz muszę iść się przejść, bo inaczej będę musiał zapalić.
George. Dlaczego właściwie ja nie mogę brać kasy z naszego konta?
Powiem ci. Po pierwsze, po dwóch tygodniach nic by nie zostało, bo wszystko byś wydał na wódę. Po drugie, nasze przekręty. Po rozbiciu mafii tego szaleńca Camino kilka milionów dolarów wyparowało. Naprawdę myślisz, że policja nie szuka tej kasy? Nigdy więcej nie zadawaj mi tak głupich pytań. I to nie dlatego, że nie chce mi się na nie odpowiadać, ale dlatego, że nie znam na nie odpowiedzi.
Dobra, już w porządku. Idę powęszyć trochę na mieście. Aha. Dzwoniła twoja żona. Mówiła, że przyjdzie.
Ta wiadomość niektórych mogłaby ucieszyć, ale nie mnie. Dobrze wiem, że przyjdzie mi robić wyrzuty. Wyrzuty sumienia, którego dawno już nie mam. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem w domu. Domu, którego już dawno nie mam. Nie wiem, co ta kobieta ode mnie chce i nie obchodzi mnie to zbytnio. No to się spotkajmy.